Trendy zmierzają w kierunku biznesu platformowego. Firmy platformowe prowadzą grę w stylu chicken game. Jeśli istnieje coś, co może zagrozić biznesowi platformowemu, to może to być możliwe. Patrzę w przyszłość, przewidując następny biznes w tym modelu platformowym. Jak wiecie, w 1999 roku stworzyłem sklep internetowy imkorea.com, ale w rzeczywistości nie udało mi się znaleźć dużego inwestora, więc projekt upadł. W prawie tym samym czasie rozpoczęły działalność firmy jak Amazon czy Alibaba, które rozwinęły się w duże przedsiębiorstwa. Nie udało mi się przejść przez tę dolinę śmierci i trafiłem do wynajmowanego pokoju, co myślałem przez te 3 lata, które tam spędziłem. Czy znowu myśleliśmy o tym biznesie platformowym? Oczywiście, że nie, ponieważ czasy się zmieniają, w końcu nadejdzie dzień, w którym ten biznes platformowy ustąpi miejsca nowemu pokoleniu biznesów. Jakie więc są jego słabości? Z powodu zbyt wielu dostawców, którzy oferują swoje produkty, konsumenci są zdezorientowani, co powinni wybrać. Następnie, czy to, że wielu dostawców dostarcza towar, zawsze prowadzi do spadku cen? To niekoniecznie, prawda? Kiedy wchodzicie na portal, aby dokonać zakupu, często nie wiecie, co jest najlepsze, co może prowadzić do pomyłek. Przy zakupach czasami kupujecie coś, co okazuje się nietrafione, a przy następnym zakupie znów musicie szukać, co jest dobre, co generuje stres. Jeśli źle kupicie coś za 10%, to tak naprawdę cena wzrasta o 10%, a jeśli źle kupicie coś za 50%, to płacicie 2 razy więcej. Myśląc o tym, jak stworzyć model biznesowy, który uzupełni słabości obecnych platform, doszedłem do wniosku, że to z pewnością stanie się przyszłym modelem biznesowym platformy. Po około 3 latach rozmyślań dostrzegłem potencjał w marketingu sieciowym. Platforma to miejsce, które łączy wszystkich konsumentów i wszystkich dostawców. Jednak konsumenci zgromadzeni na tej platformie są jak ziarenka piasku. Każdy z nich jest osobno połączony.
Zgadza się. Czy konsumenci zorganizowali się jako konsumenci? Nie, nie zorganizowali się. Ale marketing sieciowy to taki sam biznes jak internetowe sklepy, prawda? Jednak za każdym razem, gdy przychodzi jedna osoba, a potem druga, następuje organizacja, prawda? Czy teraz wszyscy jesteście gdzieś przynależni, ale czy ta platforma zarabia pieniądze, a tutaj też się zarabia, czy nie? Czy ci ludzie pójdą w tę stronę, czy nie? Nie idziemy, ale czy te ziarenka piasku tutaj mają szansę przyjść w tę stronę, czy nie? Co się stanie, jeśli teraz pójdziecie na platformę i kupicie coś? Nie ma tu nic, co by dawało. Więc można sobie chodzić tu i tam. Ale co się okazuje, kiedy raz przyjdzie się do Atomy, to jest taniej i lepiej. Tutaj dają 35% prowizji. Czy więc osoba, która raz była w Atomy, przechodzi na inną platformę? Nie idziesz, nie idę. Jeśli przyjdziesz w tę stronę, to nie pójdę, a ci, którzy są po drugiej stronie, wciąż przychodzą w tę stronę, więc jeśli czas minie, to czy biznes Atomy, który obecnie ma 100 bilionów, 200 bilionów, stanie się większy niż te platformy? Tak, stanie się, to tylko kwestia czasu. To oznacza, że teraz bierzecie w tym udział. Jesteśmy na etapie początkowym przyszłego biznesu, który jest następnym krokiem w biznesie platformowym. Teraz jesteśmy na etapie początkowym tego biznesu. Mimo że ten marketing sieciowy ma DNA, które z pewnością może pokonać biznes platformowy na świecie, nie ma ani jednej firmy, która zarządzałaby marketingiem sieciowym zgodnie z jego zasadami i zasadami. W Atomy, jeśli produkt jest drogi lub jakość nie odpowiada, nie kupujcie go. Takie produkty powinny zniknąć nawet w Atomy, co oznacza, że przetrwają tylko te towary, które naprawdę chcą konsumenci. Jednak wiele firm sieciowych twierdzi, że aby doświadczyć produktu i polecić go innym, trzeba go bezwzględnie używać. W każdym razie, jeśli zmienimy ten marketing sieciowy zgodnie z zasadami i zasadami podręcznika, możemy rozwiązać wiele problemów, które ma obecnie biznes platformowy. Dostrzegłem ten potencjał i dlatego rozpocząłem działalność w firmie Atomy, widząc możliwość, że ten biznes może rozwinąć się jako biznes czwartej generacji, nawet w bardzo trudnych okolicznościach.